Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wznowienie krzyżówki X X L, czyli tej krzyżówki za dziesięć złotych. Mam trzy sztuki przygotowane, czyli wkład trzydzieści złotych. Wydrapałam trochę, zostawiłam w każdej po trzy literki. Niby gdzieś tam jest blisko, niby gdzieś tam jakieś dwa wyrazy się ułożyły. W jednym bonusie brakuje jednej literki, ale zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Numerki dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, czyli po kolei z paczki, nic sobie nie wybierałam, tak jak oderwane, tak jest. Dobra, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Kolejna literka, mamy M. Bonusie nie ma. Tutaj w tej fioletowej mamy dwa wyrazy ułożone, czyli brakuje jeszcze jednego. Niebieska teraz. Tutaj też są dwa. I zielona. Tu nie ma wyrazu i tylko też jedno M. Nie za dużo podrapałam. Y. Bonusu nie będzie. Ale sprawdzimy jeszcze sobie wyrazy. Może coś się ułoży. Tu mamy jedno. I też tak nie za, nie za dużo tych literek. Tutaj mamy raz, dwa i koniec. No i ostatnia litera do odkrycia J. J, J, J. Jedno, czyli nic. Tutaj w ogóle chyba nie ma. No i zielona. Keja się układa pierwszy wyraz, raj drugi. No i trochę zabrakło. Tutaj D ominęłam. No ale wychodzi, że nic nie ma. Co było w bonusiku? Pięć dyszek. Literki kontrolne dla pewności, bo to wiecie jak to jest. Czasem gdzieś tam jakaś literka ucieknie, ale mamy C T, więc pusto. Kolejna, numerek dwudziesty drugi. Tu mamy tak, jeden wyraz, niebieskiej jeden wyraz i to by było tyle. Chyba że coś... A nie, tu mamy dwa wyrazy. Fioletowa dwa. W bonusie brakuje czterech, więc na pewno nie będzie. Teraz mamy T. I już sprawdzamy.
Wydrapane. Teraz tak, tu mamy heterę, drugi wyraz się ułożył. Tutaj W ominęłam i zielona. Więcej nie ma. No dobra, to kolejna literka. Teraz mamy U i drapiemy U. Tu S ominięte, niebieska, no i zielona. I koniec. O, ostatnia literka M. Jest w bonusie też, ale nie było dwóch. Sprawdzamy, jak to wyjdzie. No, tu już nie wyjdzie. Niebieskiej też nie wyjdzie. I zielona mysz się układa. Ale to jest chyba pierwszy wyraz. I tym drugi wyraz. Literki kontrolne dla pewności. O ile znajdę, znalazłam O, O B. Pusto. A co było w bonusie? Trzy dyszki. No i ostatnia nadzieja. W krzyżóweczce z numerkiem dwadzieścia trzy. Tutaj brakuje C w bonusie. Mamy dwa wyrazy w fioletowej i dwa wyrazy w zielonej. Literka G. Olga. Mamy, mamy dychę. Mamy trzeci wyraz. <clears throat> Mamy hol, Alpy, Olga. <clears throat> Czyli jedna honorowa wygrała. Dobrze, mamy dyszkę. Sprawdzamy niebieską i zieloną.
Więcej nie widzę. Lecimy dalej. Kolejna literka I. Literka I. Tu nie ma C jeszcze. Pewnie nie będzie tego C. Dobra, teraz niebieska. Obuwie się układa. I to jest który pierwszy. I zielona. Koniec. No, ostatnia literka K. Jeszcze sprawdzamy, czy tutaj coś dojdzie. Tu już na pewno nie. Chyba że coś ominęłam. S nie było, M nie było, R nie, N no nie. Dyszka jest. Teraz niebieska. I chyba wszystko. No i zielona. I wychodzi, że tylko dyszka dzisiaj. pięćdziesiąt było w bonusie. Nie pamiętam jakie kontrolne. Znalazłam B. Mam nadzieję, że to prawda. B, B. Chyba dycha. Oby tak było. No dobra, kochani. Dzisiaj trzy krzyżóweczki, dwie puste. Jedna dała tylko zwrocik, więc dwadzieścia złotych na minusie. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Widzimy się, mam nadzieję, już niebawem w kolejnym filmiku ze zdrapkami. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, pa pa.